Program
Chyba pada.
Powiedzieć, że istnieje taki program, który możecie zobaczyć. Wystarczy tylko wejść w link w opisie i zasubskrybować ten program, który częstuje Was ciekawostkami historycznymi, a także super edukacją. Zresztą, żeby nie być gołosłownym, w dwa tysiące szesnastym
To się nigdy nie skończy. Oj. No, dzień dobry bardzo. Przestało letko padać. Nie podoba mi się to. Ha, gołąbki. Znaczy podoba mi się, że przestało. Nie podoba mi się, że pada. Nigdy nie miałem czasu. Zawsze jak miałem chwilę, to właśnie lało. Chcąc powiedzieć o pomidorach, to wyrosły jak dżungla. Tak jak powiedziałem, są e, nie dbam o nie. Dbają się same. Jest dżungla jak z Tarzana, ale coś tu rośnie. Kwiatki są. Gdzieniegdzie można znaleźć pomidora. Będę szukał. Pewnie mają setkę chorób popularnych dla pomidorów. Ale <clears throat> o, tutaj można ładnie zobaczyć, że nic z tego nie będzie. Nie dość, że było za zimno, to leje. No, ale kto mówił, że nie będzie pomidorów? Kto powiedział przed chwilą? <laughs> Jeden pomidor jest. Może urośnie. Może dojrzeje w sumie. Nie wiadomo. Dużo kwiatów, ale czy się zapylą, jak nie ma dwudziestu stopni nawet. Taki upał był ostatnio siedemnaście, no to nie szło już prawie oddychać, nie? Normalnie. O, już kolejny. Obok nic nie było, a się zapylił jakoś, pewnie od tego deszczu. A i tutaj coś tam będzie niedużego. <clears throat> Może coś z tego będzie. Raczej trzy czy cztery pomidorki z tylu krzaków. Ale a ten jest dziwny. <laughs> No, eksperyment eksperymentem. Wolałbym, żeby coś z tego było. No ale że nic nie ma, chociaż mam zieloną. I z tej zieleni się cieszę. I z tego zapachu, nie? Od pomidorów. Jak się dotknie liście krzaka, to zaczyna pachnąć. Nie wiem, czy on ma odstraszyć roślinożerców. O, tak to wygląda. Z tych pomidorów to chaszcze półtora metrowe wyrosły. To jest ciekawy groszek. No, to jest moja ręka, to jest groszek. To jest ten taki strasznie wysoki, co miał być. No ale niezły jest, niezły. Trzeba będzie wpaść trochę poobiadać. No i tak wyglądają dziko rosnące pomidoraski. Tutaj pamiętam, że miałem w wiaderkach. Też coś z nich tutaj wychodzi pomalutku. Może dojrzeją, może nie. Wiaderek już nie widać, wszystko zarośnięte. Tu chyba jeszcze były wiadra, tak. No nie, nie miałem czasu, a jak miałem, to była tak zła pogoda, brzydka. Wiało i padało. Moja wina. No bo jeżeli o to chodzi tutaj, no to z tych karłowatych, doniczkowych się poobrywało dość sporo. No one już usychają, <clears throat> połamały się, miały sporo owoców. No w doniczkach sobie elegancja, Francja. Nie jest najgorzej, jeżeli chodzi o ten eksperyment. Ja tu się postaram, postaram wcisnąć, wcisłem się, o hura. O, tutaj też mam już tak z tyłu, jak można zobaczyć, czerwone pomidorki. Nie jest najgorzej, <clears throat> ale jedną taką ciekawostkę, bo jak mówię, że zapomniałem o wszystkim. A jest, już wyciągnę. Chyba że wszystko spadło. <laughs> Ja o nim zapomniałem. Można powiedzieć sorry. Złamał się. Tutaj widać, jak się złamał. Ale że ma pomidorki. Trzy malutkie, <laughs> jeszcze kilka niedojrzałych. W butelce z wodą. Odstawię. Do ziemi już chyba raczej nie włożę, ale To też końcówka. No tak wygląda. Co chwilę przychodzę, obrywam, żeby nie pogniły. O, jeżeli chodzi o ogórki, no to nieźle. Jakoś dały radę. Tutaj w ogóle jeszcze kwiatów od groma. Tutaj pod tym plastikiem to ciepło jest. Nie ma się czym martwić, że zmarzną. Ale nie jest ta pogoda w tym roku taka super, jaka miała być. Upało mnie, że będzie upały, będą mi susze. <clears throat> W krzyżu coś muszę chyba krzyż wymienić, bo przestało się sprawdzać. Tu są te pomidory inne. Też nie widzę owoców, same, same kwiatki i to się kwiatek pokaże, więdnie. Ta może jest chore wszystko. Jakaś choroba. Ale jeszcze kwiatki ma, może coś tam z nich będzie. No, tak samo tutaj, może trzeba pozapylać. Może. <laughs> No tak to wygląda wszystko. O tutaj to, aby tylko dojrzały. Kilka jest, jedne długie, jedno w sumie obydwa. Wychodzi na to, że są koktajlowe. Jedne są podłużne, a jedno okrągłe. A rzucimy oczkiem, żeby nie było. Urwę sobie jednego. Dzięki bardzo. To są te długie i z innego kwiatka. Krzaczka. Jest okrągły. Tak się różnią, obydwa nie za duże. Ale to może i dobrze, nie obciąża roślinki za bardzo. Bo jak widać, te wszystkie zostały już połamane. Przywiązywałem jak karuzelka. Karuzela <laughs> się nie urwało, nie połamało do końca. No i, no i jeszcze parę surówek z nich będzie. To nie jest tak, że to już końcóweczka. Jeszcze coś z nich zjem. Te w doniczkach to tak wsadzałem, gdzie popadło. To można powiedzieć, że nie bardzo, bo tutaj no nic nie widać. Jest badulek z kwiatuszkiem, ale to taki zalany wodą. Ale tutaj miłą niespodzianeczkę. Zobaczmy. Pyk, jest pomidorek. Tu jest pomidorek. Też choróbsko jakieś łapie. Trzeba trochę poprzycinać. I tu są takie malutkie pomidory. <laughs> W doniczce na ścianie. W innych doniczkach również coś tam widać. Też o nich pozapominałem. Czyli pamiętałem tylko, że leje, wieje, jak tu wyjść, cokolwiek z nimi zrobić.
No i tak to wygląda. Słoneczniki potargało, połamało. Co zostało, to zostało. Tutaj mam jeszcze jeden, chyba czy dwa, bo to z każdej strony. Może coś tu jeszcze. Ten to wyjdzie. Będzie ładnie wyglądał. No groszek od tych deszczów, jak był taki strasznie wysoki, to go przyklapło i wszystko teraz leży. No tak trochę smutno z jednej strony, bo o tej porze powinienem być na polu w Kostrzynie, ale czy w Kostrzyniu, na Woodstocku, a tak siedzę tutaj. Ach, co by tu dużo mówić. No smutno. Nie ma tego zastrzyku corocznego. Żegnam wszystkich ciepło. Trzymajcie się, siemandero.